To był świetny pomysł, żeby oddać kukłę Jaguaro tubylcom.
Byłem pewien, że wolą ją od mojej głowy.
Jak to się stało, że wpadliście na to, że mój drugi pilot współpracuje z Barneyem?
Louis i Barney byli wspólnikami, wydobywali diamenty.
Louis upozorował awarię naszego samolotu po to, żeby móc niepostrzeżenie odebrać kolejną partię kamieni.
A skąd się wziął ten straszny Jaguaro?
Barney wykorzystał indiańską legendę, żeby sobie podporządkować tubylców.
Nabraliśmy podejrzeń, kiedy odkryliśmy sprzęt górniczy i tylko diamentem można było zrobić takie nacięcia, jakie były na znalezionym przez nas kawałku szkła.
Barney uwięził mnie, ponieważ zobaczyłem, jak wydobywa z rzeki diamenty.
Potem upozorował atak Jaguaro na samolot, żeby stworzyć sobie alibi.
Jesteście po prostu śmieszni. Nie macie żadnych dowodów.
Oczywiście, że mamy. Widzicie? Oto diamenty warte fortunę.
O ja cię! Fiu!
Nie powstrzymacie mnie!
Nigdzie nie poleci. Na wszelki wypadek wymontowałem świecę.
Byłeś niezmiernie rozsądny i przewidujący, mój przyjacielu.
Udało się! I mamy ten wymarzony karnawał w Rio!
Scooby-Dooby-Doo! Cza, cza, cza!